E, witam was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak i zapraszam was do kolejnego odcinku serii Kroniki Don Juana Mia Mora de la Vega. E, czyli inaczej kariera Nikodasia Dyzmy. Teraz sobie lecimy do Ithan, wrócimy sobie do Ithan. E, mamy tu parę śmieci z Andarum, które nie przekraczają wartości piętnastu tysięcy, ale polecimy sobie do Karkahan. I w Karkahan będzie można spokojnie sprzedać za lepsze pieniądze. E, wiem, że we wiosce tropicieli jest chyba sprzedawca, który daje nam osiemdziesiąt procent, y, który sprzedaje do wartości stu tysięcy, czyli praktycznie mamy najlepszego chyba kupca do siedemdziesiątego levela. No dobra, my z tym lecimy do Karkahan, w której, w którym to polecimy do naszego gildii kupców i tam sprzedam te śmieci, po czym wrócę sobie od nowa do... O, co to za kurczę, głupia reklama. Yy, w której sobie właśnie polecę, sprzedam te śmieci i wrócimy do Andarum. Yy, niedługo myślę odwiedzić sobie łaźnię na osiemdziesiąty piąty level, do osiemdziesiątego piątego levelu. Yy, póki co zbieram fundusze, fundusze, z którymi są naprawdę jeszcze dużo mi trzeba pieniążków, żeby uzbierać na jakiś dobry, dobre itemki, bo bez dobrych itemków nie ma sensu iść. Yy, dobra, także sprzedajemy. No, kamień tak, sprzedam kamień, na co mi kamień? A to też jakieś gówno mi się nie podoba. O, zostawmy sobie jeszcze to na chwilkę. Dobra. To też sobie powystawiamy sobie jeszcze nasze zwoje Andarum. Bo jak wiadomo nam się przydadzą. Jakaś, jakaś kasa się nam przyda. A jak wiecie, z-, ze zwoi nam dobra dość kasa, można dobrze zarobić. No, zależy wszystko od, od szczęścia i od ilości wystawionych zwoi przez innych graczy. E, te dwa sobie zostawię, póki co tutaj chyba nic nie mam, tu też, o, tu jeszcze mam parę śmieci i to też sobie chcę sprzedać. No, tu jeszcze mam dziewięć zwoi, także to też sobie wystawię. Raz. Jeśli chcecie coś rozdzielić, to macie nacisnąć Shift, trzymać mocno Shift i przyciągnąć jakiś dany przedmiot na wolne pole. W tym momencie wskakuje nam opcja, na ile mamy podzielić dany przedmiot. Eee, także jak ktoś nie wiedział, już wie i o to właśnie chodzi. Mam tych zwoi około osiemnastu, czyli jak wystawię sobie po sto tysięcy, to mam około jakieś bagatela. osiemnaście zwoi mam? Tak, to jest tutaj w rzędzie siedemnaście. W rzędzie jest siedem.
czternaście, szesnaście, odjąć dwa zostaje nam czternaście. I dziesięć razy to jest dziewięćset tysięcy, jakieś półtora kafla będziemy mieć około, także nie najgorzej. Bida nie będzie piszczała, powoli coś tam doleci do budżetu. Yy, jeszcze sprawdzę, w jakiej cenie aktualnie znajdują się ceny naszych zwoi Andarum. sto tysięcy, stawka większa niż życie. sto tysięcy, sto tysięcy to nie... O, osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Promocja osiemdziesiąt pięć tysięcy, osiemdziesiąt tysięcy. Eee, to nic, my wystawimy sobie w kwocie sto tysięcy, jeśli pójdą, to pójdą, jeśli nie pójdą, to wystawimy sobie jeszcze raz. Pamiętajcie, że każde wystawienie to jest koszt około, no tu akurat niedużo jest. Im więcej wystawicie w jednym ciągu, tym lepiej dla was, z tej racji, że po prostu ktoś będzie... No, powiem wam szczerze, sam jak kupuję zwoje, to nawet nie patrzę na to, tylko po prostu kupuję. Jak musiałem naprawdę jakieś sakrucko coś drogie, żebym nie mógł kupić tego. No jak to się mówi, grosz do grosza i pół kosza. Nie wiem, no. Myślę, że jak ktoś te pięć tysięcy w tą czy tamtą stronę nie robi różnicy. Się ludzie pytają, czy nagrywasz. Często. Często mnie pytają. To jest trochę irytujące. Po prostu każdy... Każdy chce znaleźć się na filmiku. I przeważnie takie są pytania. Nagrywasz? Siema, nagrywasz? Siema, co tam u siebie nagrywasz? Co, nagrywasz exp? No i tak cały czas. Ale już zdążyłem do tego się przyzwyczaić, także teraz już na to nie patrzę. Powoli sobie tutaj level wbijam do osiemdziesiątego piątego, mam jeszcze trochę czasu. Yy, także myślę, że posiedzę tu trochę dłużej. Przy okazji za-, zarobię trochę. Jest i OPEX, z którego można też ładne pieniążki zarobić. Mogę nawet i sobie kuszę z opka załatwić. Ktoś to wybił moje... No jeszcze tego kombi, muszę szybko zrobić konfigurację, bo ja zawsze mam R ustawione i sobie potem mylę. No nie ma, nie ma, spoko. Dobra, lecimy. Zobaczymy, czy może jest kluczyk, czy nie ma kluczyka. Ja lubię, nie wiem czego, ale lubię Andarum. Fakt faktem często wracasz do bazy, żeby za jakieś pięć minut się odrodzić. Coś lekko ścina, właśnie te czuję takie odczucie dziwne. No dobra. Mniejsza z tym. Też przy okazji sobie tu też biję level. Nagrałem też dwa filmiki chyba z ekspowiska. No, dzięki wielkie.
O, jest i nasz klucznik. Ja już mam klucz do Biblioteki Andarum i tam będę też głównie się skupiał uwagę, bo tam jest parę mnichów spokojnie, z których właśnie latają. No, pro, proszę jakieś hero. A, zostawmy sobie to. Tak myślałem. Wielki uj. Yy, I teraz sobie jeszcze znajdziemy Autofight, bo miałem właśnie... Otóż zbierałem sobie, yy, czyściłem sobie ciasteczka, bo, bo cały czas jakieś zasrane reklamy wbijają się, takie typu yy, dziewięćdziesiąt pięć procent yy, rating tras i takie coś. Jeszcze jak jest jakaś reklama, to mnie to wali, ale jak coś wyskakuje ci na pół ekranu, z lewej czy z prawej strony, to trochę to zaczyna być irytujące. Rozumiem reklamę na YouTubie, która na, na filmiku, ale, ale przynajmniej ona nie przeszkadza, a tutaj co tu się w ogóle dzieje? Jak dla mnie to jest paranoja. Dobra, czyścimy sobie jeszcze, zobaczę szybko do biblioteki, czy coś tam będzie. Taki krótki filmik z kroniki Don Juana, co tam u niego słychać. Widzicie, jak łuk na razie jest średni, w ogóle nie będę go zmieniał, bo chcę tu wbić sobie piąty level i nie chcę wydawać jakichś zbędnych pieniążków na ekwipunek. Po prostu mam już y, dwie legendy umówione, także niedługo pojawią się na mojej postaci. Zobaczymy, jak z tym wszystkim pójdzie. Zobaczymy, czy też cena będzie dla mnie korzystna, bo nie chcę też przepłacać, a jak to się mówi, miliony na ziemi nie leżą. I trochę trzeba pokombinować, żeby je zdobyć. Aha. Opka na razie nie szukałem, bo nie mam z nim szans. Gdy mam postać, która nie mogę sam mówić herosa danego, to nie lubię go szukać, bo czasami dosłownie kogoś wołam i w tym czasie ktoś mi po prostu sprzed nosa kradnie. Jakiś ceramika, może P V P. Sprawdźmy jego ekwipunek. A co tam? Przecież to jest czerwona mapka. Zawalczymy sobie. O, chyba awczy. Ajajaj. Teraz będziemy czekać piętnaście sekund na każdy ruch. Super. Buty dosłownie kupiłem za, za grosze. Czy buty nie, chodzi mi o rękawice. Rękawice to kupiłem i kupiłem dosłownie za dwa miliony kupiłem sobie tą kuszę. Także wydaje mi się, że Hero kuszę za dwa miliony to naprawdę fajna okazja. Miałem nie wydawać, ale myślę dwa miliony nie, nie ten. Mm.
Yy, dwie rzeczy eventowe bardzo mocne. I no właśnie boję się, że ciężko będzie wygrać tą łaźnię, bo nie mam na osiemdziesiąty level, osiemdziesiąty chyba bodajże drugi level w tym roku był. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. I te eventowe są bardzo mocne. Zobaczymy jeszcze. Może się uda, może nie. Ale na pewno na dość przyzwoitym po-, dobre, dość przyzwoite E Q z eventu było. Także będę musiał uważać. Yy, czy to są punkty honoru? O, walka punktu honoru to jest walka honorowa, także nie ma żadnego trollingu. No, tylko mógłbyś trochę się pośpieszyć, bo... Albo ja zluzuję majty i na spokojnie poczekamy tę chwilkę. Ta, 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 ta. Mogę go nie atakować, bo tak to stoję w dupie przez dwie minuty. Może mi to robi na złość. Może woła kolegów. Dobra, także to było na tyle. Dzięki, do usłyszenia.